Witamy Państwa. Mamy początek czerwca, jesteśmy po wysiewach ogórka w zagony w miejsce stałe. I jak to robiliśmy i co dalej, opowiemy w dalszym materiale.
Co najważniejsze, ogórek przewagą kwiatów żeńskich, cztery odmiany, właściwie pięć z hodowli PNOS Ożarów Mazowiecki. Nasza główna odmiana, odmiana Zefir, druga odmiana, odmiana Ikar, odmiana nowa Apollo, czy odmiana Portal i odmiana Lokata. A zatem pięć odmian ogórków, które będziemy obserwowali w czasie, obserwowaliśmy wcześniej, jak było przygotowywane pole do siewu, teraz jak było posiane, obserwowali będziemy po kolei w różnych etapach wzrostu i przede wszystkim kibicowali będziemy producentom co do zbioru, co do jakości zbioru. My jesteśmy przekonani do odmian, które się doskonale zakiszają, które przede wszystkim, jeśli chodzi o surowiec, dają na tyle atrakcyjny dla przetwórstwa, iż przetwórnie chętnie wykorzystują go głównie do zakiszenia, ale oczywiście możemy również wkładać go do słoiki czy sprzedawać na świeżo, jeśli chodzi o bezpośrednią konsumpcję. Generalnie odmiany tolerancyjne na mączniaka rzekomego, odporne na mączniaka prawdziwego. Myślę, że jeśli chodzi o kształt, kolorystykę, grubą brodawkę, to są wszystko odmiany grubobrodawkowe, na pewno producent nie powinien mieć problemów z ich uprawą, a jak widzimy za nami, producent dokonał właściwie chyba wszelkich możliwych czynności, żeby ta plantacja zaczęła żyć. I prosimy tutaj o chwilę wypowiedzenia się, jak to wyglądało, jaki był przebieg.
No, w pierwszej kolejności było przygotowanie gleby i uzupełnienie oczywiście tych składników pokarmowych niezbędnych właśnie dla prawidłowego tutaj wzrostu i kiełkowania tych roślin. Potem uformowane zostały zagony. Deszcz tutaj nam zwilżył tę glebę, także wilgotność mamy tutaj bardzo dobrą. No i dziewczyny tutaj oczywiście siały, były pilnowane, żeby tutaj nam tych odmian nie pomieszać, także każdy zagon to jest odmiana, jest opisane. W każdy taki otwór było umieszczane od 2 do 3 ziarenek, także teraz czekamy na wschody i będziemy działać dalej.
Na razie wegetację mamy na tyle korzystną, iż mamy i ciepło w dzień, i ciepło w nocy, wilgotność, czarna folia Czyli podłoże, które się szybko i rozłożone nawadnianie, czyli wszystko będzie się szybko nagrzewało. To są wczesne odmiany ogórków. Powinny zaplonować na tyle, aby już uzyskać plony i cenowo dorównać wszystkim odmianom, które nawet jak były troszeczkę wcześniej posiane, ale w gorszych warunkach.
Tak, także tutaj będziemy obserwować. Też odmiany były tak dobrane, żeby to były jasny ogórek, który tutaj na ten rynek warszawski.
Tak.
Też mamy odbiorcę tutaj, który kwasi i myślę, że będzie zadowolony.
Tak, i przede wszystkim również stosunek długości do grubości. Myśmy wybrali takie odmiany, które nie będą za długie. Chodziło o to, tak aby jeśli nawet, czy to nie będzie giełda, a na przykład przetwórstwo, kwestia jest odpowiednich wymiarów pakowania i odpowiednich wymiarów, jeśli chodzi o słoik, czy jeśli chodzi o klasyfikację później, ten pierwszy, drugi, trzeci wybór i tak dalej.
Tak, pakowania
Myślę, że tu nie będzie nic przeciwko, o ile oczywiście nie będziemy mieli tak zwanej siły wyższej, na którą nie mamy wpływu, a ta siła wyższa, drodzy Państwo, jest w tej chwili, no niestety, bardzo negatywna na wielu plantacjach, nie tylko ogórkowych w tym roku i mamy przez to opóźnienia, mamy przez to dosiewy, czy mamy przez to przesiewy.
Tak.
Miejmy nadzieję, że tu takowych nie będzie i kibicujemy plantatorowi, miejmy nadzieję, że będzie dobrze.
Że będzie tak, będzie dobrze. A będziemy Państwa informować, jak tam sytuacja na plantacji i co się dzieje.